Witam Państwa, Kamila Szuba-Salwiak. Zapraszam na informacje prosto z kurortu. Ulica Kopernika w Ustce zostanie przebudowana. To droga powiatowa, na którą starostwo dostało półtora miliona złotych dofinansowania z rządowego programu modernizacji dróg. Na remont złoży się też powiat słupski i miasto Ustka. Prace rozpoczną się jesienią.
Ulica Kopernika przebudowana będzie na całym sześciusetmetrowym odcinku od Placu Dąbrowskiego do skrzyżowania z ulicą Chopina. Jest ona bardzo ważna nie tylko dla mieszkańców, ale w sezonie również dla turystów, bo prowadzi od przystanku, na którym zatrzymują się autobusy linii regionalnych w kierunku morza. Prace na ulicy Kopernika rozpoczną się jesienią i potrwają niemal rok. W ramach modernizacji wymieniona będzie nawierzchnia jezdni. Po jednej jej stronie powstanie nowy chodnik, a po drugiej ciąg pieszo-rowerowy. Wybudowane też zostaną dwie zatoki autobusowe. Częściowo zmienione i przebudowane będą również miejsca parkingowe. Ulica remontowana będzie etapami, ale dla kierowców i tak oznaczać to będzie spore utrudnienia. Jest jednak szansa, że zasadnicza część prac zakończy się jeszcze przed rozpoczęciem przyszłego sezonu. Przebudowa ulicy Kopernika kosztować będzie trzy miliony złotych. Połowę tej kwoty starostwo otrzymało z rządowego programu modernizacji dróg. Pozostałą część pieniędzy na remont przekażą porówno miasto Ustka i powiat słupski. W sumie do regionu słupskiego z tego rozdania pieniędzy z rządowego programu trafiło prawie trzynaście milionów złotych. Najwięcej, bo prawie dziesięć milionów otrzymał powiat słupski. Miasto Słupsk dostało prawie dwa i pół miliona złotych, a gmina Ustka ponad czterysta tysięcy złotych.
Władze Ustki planują przebudować ulicę Banacha. Pomysły na nową drogę są dwa. Różnią się liczbą miejsc parkingowych i dostępnością dla różnych użytkowników. Urzędnicy na temat planów remontu drogi chcą porozmawiać podczas spotkania z mieszkańcami.
Ulica Banacha to z jednej strony ciąg komunikacyjny pomiędzy ulicami Wróblewskiego i Słupską, z drugiej parking dla mieszkańców i klientów okolicznych sklepów. Jak połączyć te funkcje? O to urzędnicy pytają mieszkańców. Konsultacje potrwają do czwartego marca. Urzędnicy chcą poznać zdanie mieszkańców na temat dwóch wariantów.
Czy kosztem wycinki drzew stworzyć tutaj więcej miejsc parkingowych, czy stworzyć tutaj ścieżkę rowerową? I o to wszystko chcielibyśmy zapytać mieszkańców. Do czwartego marca będą Państwo mogli zgłaszać uwagi do dwóch wariantów przebudowy tej ulicy. Znajdą je Państwo na stronie miasta. Przygotowaliśmy też elektroniczną ankietę, w której będą mogli mieszkańcy wypowiedzieć swoje zdanie.
W pierwszym wariancie ruch na ulicy jest dwukierunkowy, powstaje czterdzieści osiem miejsc parkingowych, w tym trzy dla osób niepełnosprawnych, ale oznacza to wycinkę dziewiętnastu drzew. Natomiast w drugim wariancie ruch na ulicy jest jednokierunkowy, co daje możliwość zbudowania ścieżki rowerowej, ale ogranicza liczbę miejsc parkingowych do dwudziestu dziewięciu. W tym wypadku trzeba też wyciąć dwadzieścia jeden drzew. Ankiety z opiniami na temat obu propozycji można wysłać na adres e-mail biuro małpa zim kropka ustka kropka p l lub do Zarządu Infrastruktury Miejskiej przy ulicy Dworcowej jeden. Szczegółowe informacje znaleźć też można pod numerem telefonu pięć trzy dziewięć trzy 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 jeden jeden zero. Natomiast spotkanie z mieszkańcami odbędzie się w środę, drugiego marca, w sali konferencyjnej Spółdzielni Mieszkaniowej Korab przy ulicy Grunwaldzkiej dziesięć. Początek o godzinie siedemnastej.
Mieszkańcy Ustki mogą wziąć udział w konsultacjach społecznych projektu strategii ponadlokalnej dla miejskiego obszaru funkcjonalnego Słupsk-Ustka na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego. To dokument, dzięki któremu samorządy z całego regionu będą mogły starać się o unijne pieniądze.
Ustka wraz ze Słupskiem oraz gminami Kobylnica, Ustka, Słupsk, Dębnica Kaszubska i Damnica zorganizowały się w miejski obszar funkcjonalny. Dzięki temu wspólnie będą ubiegać się o pieniądze z nowego unijnego rozdania. Obok listy inwestycji, które w najbliższych latach mogłyby zostać zrealizowane w całym regionie, przygotowano również strategię rozwoju miejskiego obszaru funkcjonalnego. Regionalne plany są teraz poddawane konsultacjom społecznym. Ankiety są już na stronie ustka kropka p l. Dlaczego strategia rozwoju jest tak ważna?
Jest to dokument, który jest nam potrzebny do późniejszych negocjacji z Urzędem Marszałkowskim, jeżeli chodzi o najważniejsze projekty, które będą finansowane z Regionalnego Programu Operacyjnego na kolejną perspektywę unijną. Jest to także dokument, który określa główne cele strategiczne rozwoju naszego obszaru.
W ramach konsultacji odbędzie się też seria spotkań online. Mieszkańcy Ustki o swoich pomysłach, na co można wydać unijne miliony, będą mogli porozmawiać z przedstawicielami ratusza we wtorek, pierwszego marca o godzinie piętnastej. Link do spotkania znajduje się na stronie ustka kropka p l. Po konsultacjach dokumenty trafią do marszałka województwa i dopiero potem samorządy będą się mogły starać o granty na konkretne inwestycje. A wśród nich znajdą się między innymi termomodernizacja budynków, wymiana oświetlenia ulicznego czy poprawa jakości edukacji. Jednym z priorytetów jest również ekologia.
Mieszkańcy Ustki w marcu będą mogli oddać krew na terenie węzła komunikacyjnego. Burmistrz miasta zaprosi do Ustki krwiobus z Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Słupsku.
Mobilny punkt pobierania krwi w poprzednich latach przyjeżdżał już do Ustki w ramach akcji prowadzonych w całym regionie przez Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa. Tym razem krwiobus pojawi się na zaproszenie burmistrza. osiemnastego marca każdy chętny mieszkaniec, który spełni kilka podstawowych warunków, będzie mógł oddać krew.
Wspólnie z Centrum Krwiodawstwa w Słupsku organizujemy taki punkt oddania krwi w Ustce na węźle komunikacyjnym przy dworcu kolejowym.
osiemnastego marca od godziny dziesiątej do czternastej wszystkich Państwa zapraszam. Oddajmy krew, krew ratuje życie drugim.
Jeśli marcowa akcja cieszyć się będzie zainteresowaniem mieszkańców, burmistrz zapowiada, że będzie ją powtarzał w kolejnych miesiącach. Na przykład w wakacje, kiedy krwi w naszym regionie potrzeba najwięcej. Krwiodawcą może zostać osoba w wieku od osiemnastego do sześćdziesiątego piątego roku życia, ważąca co najmniej pięćdziesiąt kilogramów. Musi być zdrowa. Dawca w dniu oddania krwi powinien spożyć lekkostrawny, beztłuszczowy posiłek, nie może być po spożyciu alkoholu, po lekach odurzających czy narkotykach. Musi mieć przy sobie dowód tożsamości ze zdjęciem i numerem PESEL oraz podać miejsce zamieszkania.
Na tym kończymy Magazyn Ustecki. Dziękuję Państwu za to spotkanie i oczywiście zapraszam na kolejne wydanie już za tydzień. Do zobaczenia.